Pokój, dobro. Witajcie kochani, Ernest Przymierze Miłosierdzia Szczecin. Zapraszam do krótkiej modlitwy i do przeczytania, rozważenia słów dzisiejszej Ewangelii. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, proszę Cię, abyś teraz zstępował ze swoimi darami na każdego z nas, nad wszystkimi, którzy dzisiaj będziemy pochylać się nad tym Słowem. Przyjdź ze swoim światłem, przyjdź z mądrością, przyjdź z umiejętnością. Niech to Słowo zapada w nasze serca, niech kiełkuje, wzrasta, już dzisiaj wydaje owoc, abyśmy już dzisiaj chociaż po części zaczęli je wypełniać. Który żyjesz i królujesz, teraz i po wszystkie wieki wieków. Amen. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi po to, aby was widzieli. Inaczej bowiem nie będziecie mieli nagrody u Ojca waszego, który jest w niebie. Kiedy więc dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą, jak obłudnicy czynią w synagogach i na ulicach, aby ich ludzie chwalili. Zaprawdę powiadam wam, ci otrzymali już swoją nagrodę. Kiedy zaś ty dajesz jałmużnę, niech nie wie lewa twoja ręka, co czyni prawa, aby twoja jałmużna pozostała w ukryciu, a Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy. Oni to lubią w synagogach, na rogach ulic wystawać i modlić się, żeby się ludziom pokazać. Zaprawdę powiadam wam, otrzymali już swoją nagrodę. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu, a Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Kiedy pościcie, nie bądźcie posępni jak obłudnicy, przybierają oni wygląd ponury, aby pokazać ludziom, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, już odebrali swoją nagrodę. Ty zaś, gdy pościsz, namaść sobie głowę i obmyj twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz, ale Ojcu Twojemu, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Dziś Środa Popielcowa. Zaczynamy święty czas Wielkiego Postu i myślę, że bardzo często dzisiaj usłyszymy, i nie tylko dzisiaj, pytanie, czy już masz postanowienie wielkopostne? Czy to postanowienie wielkopostne jest odpowiedzią na to zaproszenie, które dzisiaj Słowo Boże do nas kieruje, na te właśnie trzy formy: post, jałmużna i modlitwa. Ponieważ nawracanie się to proces. Nawracajcie się, słyszymy w pierwszym czytaniu, a nie nawróćcie się. Proces, który ma służyć tego, abyśmy stawali się lepsi, coraz lepsi, każdego dnia. Można powiedzieć, że od nowa.
I to Słowo Boże też mówi nam o tym, co jest najważniejsze w tych formach. To znaczy to, abyśmy mieli szczerą intencję serca. O czystość zamiarów chodzi tutaj. Te przykłady wszystkie myślę, że pokrywają się często z tym, co robimy. Ponieważ czasem myślę, że bywa tak, że dobro, które czynimy, gdzieś jest owiane taką otoczką tak wielkiej dobroci, szczerości, szczodrości, tak jest nagłośnione, że w zasadzie to przyjmuje cel, czyli to, żeby się nagłośnić, rozgłośnić, aby pokazać, że naprawdę robi się wielkie dobro. I zapomina się o tej intencji serca, ponieważ ten cel wielkości, ta mania wielkości przejmuje na dobrą sprawę cały ten uczynek. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. I zachęca Pan Jezus do tego, aby te działania były jakby niewidzialną ręką uczynione. Bo Ojciec, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Kiedy będziesz się zastanawiał nad Twoimi postanowieniami wielkopostnymi, ja też jeszcze będę, ponieważ jeszcze nie wybrałem, jeszcze nie mam, to myślę, że przede wszystkim módl się i proś Ducha Świętego o światło i o mądrość, aby w codzienności, w tych codziennych uczynkach, w tych codziennych zajęciach całego Wielkiego Postu, a zleci pewnie on bardzo szybko, aby widzieć okazję do wykorzystania, do czynienia dobra, aby stawać się lepszym, aby stawać się wrażliwszym na dobro drugiego człowieka, aby stawać się wrażliwszym na głos tego, który woła do naszego serca. Duchu Święty, proszę Cię, abyś właśnie przemieniał to nasze serce, abyśmy byli wrażliwsi, czulsi na Twoje zaproszenie i na Twój głos. Dobrego dnia z Panem Bogiem.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledźcie nas na bieżąco.